Wiecie, to nie ludzie mają umierać, ale raki i komórki nowotworowe mają umierać. Nie ludzie mają umierać, ale komórki nowotworowe mają umierać. Bo Pan Jezus przyszedł i zwyciężył chorobę. Wierzę, że Pan coś szczególnego uczyni, bo On jest obecny, gdzie przychodzą ludzie, aby spotkać się z Nim. My musimy zmienić naszą mentalność, że nie idziemy do kościoła na jakieś kolejne nabożeństwo, ale biegniemy do zboru, aby wielbić Pana, aby wspólnie z innymi spotkać się z Nim, aby modlić się i szukać Jego oblicza, a wtedy przychodzi Boża chwała. Wtedy przychodzi Boża chwała. Jest taki werset w liście do Filipian 1:19. Zobaczycie go na ekranie. Na ekranie pokażę tylko parę wersetów, ale chcę was dziś wprowadzić Słowem Bożym w modlitwę o uzdrowienie. Apostoł Paweł napisał: przede mną natomiast jeszcze jedna radość. Wiem, że wasza modlitwa przy wsparciu Ducha Jezusa Chrystusa przyniesie mi ratunek. Poruszony jestem tym wersetem. Po pierwsze, powinniśmy mieć wielką radość. Po drugie, wierzymy w Ducha Świętego, który jest z nami. Po trzecie, przynosi modlitwa nam potrzebny ratunek. To jest obietnica. To jest zaopatrzenie Ducha Świętego także w kwestii naszego uzdrowienia. Chciałbym, abyśmy ten werset wzięli w temacie modlitwy o chorych. Przed nami jeszcze jedna radość. Wielka radość. Wiemy, że nasza modlitwa przy wsparciu Ducha Świętego przyniesie chorym uzdrowienie. Przyniesie im ratunek. Przyniesie im ratunek. Wiecie, warunkiem jest nasza postawa. I dzisiaj chciałbym mówić o czymś, o czym nie mówi się zbyt często. A co jest bardzo biblijne, bardzo nowotestamentowe. Chciałbym dziś mówić o tym, jak bardzo powinniśmy domagać się, używam świadomie tego słowa, domagać się, może go spłaszczę trochę, zabiegać, naciskać na to, abyśmy byli uzdrowieni. Z naszej strony. Pan Jezus dokonał wszystko. Pan Jezus dokonał wszystkiego. On już nic więcej w kwestii uzdrowienia nie zrobi. On został zraniony za nasze choroby. On cierpiał ból dla naszego uzdrowienia. Pytanie brzmi tak. Czy mam cierpliwie czekać, aż Pan czegoś dokona i przyjdzie, zaspokoi moją potrzebę? Czy raczej mam być zdeterminowany i domagać się, zabiegać u Pana o moje uzdrowienie? To jest pytanie.
Czy wiecie, że już w Starym Testamencie Bóg uzdrawiał? Przed śmiercią Jezusa na krzyżu. Bóg uzdrawiał. Czytamy na przykład, że zachorował król Hiskiasz. Czytamy o decyzji Boga. Nawet posłał proroka, aby on uporządkował swoje życie. Aby poukładał wszystko co do spadku, co do dziedzictwa, aby to wszystko uregulował. Ale Hiskiasz zaczyna domagać się. Zaczyna zabiegać. Zaczyna naciskać. Zaczyna wołać. Zaczyna płakać przed Panem. Zaczyna wzywać imienia Jezus. Imienia Jahwe. Joszua także działał. Prowokuję was. Jezus był od początku aż do końca. Biblia mówi, że jest alfą i omegą. Amen? Jezus działał już w Starym Testamencie. On był razem z Ojcem i Duchem Świętym przy stworzeniu wszystkiego. Jezus. Na nim budujemy. I Hiskiasz modli się do Pana. I Biblia mówi, że Pan Bóg zmienił swoją decyzję. Niesamowite. Pan Bóg zmienił decyzję ze względu na człowieka, który stanął przy ścianie, oparł rękoma się o ścianę, położył głowę na tej ścianie i zaczął się modlić i płakać przed Panem. I Biblia mówi, Pan zmienił zdanie, uzdrowił go i dał mu 15 lat życia. Cuda nie dzieją się o tak, przypadkowo, niespodziewanie. Ewangelia Łukasza 6,19 mówi nam, a każdy z tłumu. Moje pytanie, czy każdy na zgromadzeniu Kościoła stara się go dotknąć? To słowo stara się jest bardzo ważne. Ono mówi o napieraniu, determinacji. A więc był tłum ludzi, nie wiemy ilu. Z Jezusa wychodziła moc. Moje pytanie, czy Pan Jezus już się wyeksploatował? I drugie pytanie, czy ten Pan Jezus jest pośród nas? Jeśli Go nie ma, to zwijajmy żagle, idźmy do domu. Idźmy do domu. Jeśli wierzymy, że Pan Jezus jest pośród nas, a tłum to rozpoznał, to nie stał obojętnie i nie przyglądał się, co się teraz wydarzy. Moja Biblia mówi mi, że każdy z tłumu starał się go dotknąć.
Wyobraźcie sobie nabożeństwo, gdzie nikt nic innego nie myśli, ani nic innego nie robi, jak stara się dotknąć Jezusa. Jak stara się dotknąć Jezusa. My musimy wywalić spośród nas kościelnictwo, bo stajemy się kościelni, stajemy się jak sąsiedzi za miedzą. Pogadać przed kościołem, pogadać w szatni, kiedy jest uwielbienie, porozmawiać, do komórek zajrzeć. My musimy się starać dotknąć Pana, starać się dotknąć Jezusa. Kiedy wielbimy Go te pół godziny, niech to będzie zanurzenie się w Jego obecności. Niech to będzie domaganie się tego, aby Pan mógł nas przemieniać, uzdrawiać. Cisnąć się do Niego w uwielbieniu, cisnąć się do Niego w modlitwie, cisnąć się w słuchaniu Słowa. Czytamy w Księdze Nehemiasza, kiedy Ezdrasz czytał Słowo Pana. Wow! Przeczytałem to sobie w tym tygodniu. Ezdrasz stanął przed Izraelem. Otworzył zwoje zakonu i czytał od świtu do samego południa, a wszyscy stali w skupieniu i słuchali słowa od Pana. Wow! Wow! Jaki respekt, jaki szacunek do słowa, które było czytane w Starym Testamencie, gdzie nie mogli powiedzieć, Duch Święty jest wylany. Kiedy Duch Święty jest wylany na nas, jesteśmy spragnieni Jego obecności, głodni. Słowo Boże chłoniemy jak gąbka. Amen. Głodny napiera na lodówkę. Napieracie czasami na lodówkę? Przekonany do czegoś zrobi wszystko, aby to osiągnąć. Człowiek głodny, spragniony Boga napiera na Niego. Po owocach poznacie spragnionych Boga ludzi. Jeśli nie ma tego napierania, tego wołania w uwielbieniu i w modlitwie, nie jesteś głodny Boga. Daję świadectwo, że nie jesteś Jego głodny. Jeśli chory chce doznać porady medycznej, to zrobi wszystko, aby dostać się do lekarza. Prawda? Dostać się do niego. Będzie stał w kolejce. Będzie stawał wcześniej, by się zarejestrować. Będzie robił wszystko, wyda pieniądze, żeby doznać porady prywatnej. Bo potrzebuje porady.
Tak jest z uzdrowieniem. Gdy będziemy desperacko cisnąć się do Jezusa, gdy On będzie widział, że my naprawdę wierzymy, że moc uchodząca z Niego może dokonać cudów w naszym życiu, to będziemy oglądać uzdrowienia jedno po drugim. Jedno po drugim. W Ewangelii Mateusza czytamy, to też mamy na ekran, gdy dwaj niewidomi, którzy siedzieli przy drodze, usłyszeli, że to Jezus przechodzi, zaczęli wołać: Panie, Synu Dawida, zmiłuj się nad nami. Ludzie próbowali ich uciszyć. Wiecie, ludzie zawsze będą mieli jakieś pretensje. To się im nie podoba, tamto się im nie podoba. W kościele jest tak samo. Przychodzą ludzie do kościoła i tego nie lubią, tamto się nie podoba, tu kręcą nosem, tam marudzą pod nosem, tam to im się nie podoba, tam, tamto. Tak jak wtedy. Lecz oni tym głośniej wołali: robić swoje. Zamierzam robić swoje. Krytyków zawsze mieliśmy i mieć będziemy. Ja zamierzam robić swoje. Ja zamierzam robić swoje. Tak jak oni wołali, zmiłuj się nad nami. Wówczas Jezus przystanął, przywołał ich i zapytał, co chcecie, aby wam uczynił. A oni: Panie, prosimy, otwórz nam oczy. Jezus zlitował się nad nimi, dotknął ich oczu, a oni natychmiast odzyskali wzrok i poszli za nim. Czas na cuda, na cuda w Kościele. Czas na cuda w Kościele. Mamy ten sam dylemat, co wtedy. Ciągle słyszę, przyjeżdżają do nas różni goście. Nawet w ubiegłym tygodniu musiałem się z tym zmierzyć. Ktoś mi mówi, przyjeżdżają, opowiadają o strasznych cudach, które robią, które czynią. Jak chorzy są uzdrawiani. Jak rzeczy się dzieją. Kiedy słuchałem Richarda Williama na konferencji Płomień w ogniu, o wizytacji aniołów na krucjatach uwolnienia, kiedy wizualnie aniołowie się pojawiali, aby objawiać Bożą moc. To jest biblijne. Wiecie, byłem kuszony przez diabła, aby w swoich myślach zadawać pytanie, czy to jest prawdą? Czy to jest prawdą? I wtedy sobie uświadomiłem, jak z nami ludźmi jest. Jak z nami ludźmi jest. Mówią mi, przyjeżdżają, którzy mówią, że Bóg zawsze uzdrawia w ich służbie, a w Polsce nie ma cudów. Ja nie mówię o uzdrowieniu bólu kręgosłupa, bólu głowy, bólu ręki. O namacalnych cudach.
O wstawaniu z wózków inwalidzkich. O manifestacji Bożej mocy. Nawet wskrzeszenie zmarłych. Dlaczego w stanie Orisa w 2017 roku Bóg wskrzesił zmarłych 6 osób, a dlaczego nigdy, nigdy, nigdy ani jednego w Polsce i Europie? Dlaczego? Czy nas nie kocha aż tak to bardzo? Kocha nas tak samo. Ale Pan Jezus miał ten sam problem. Mówi, idę do Nazaretu, do mojej rodzinnej miejscowości. Ewangelia Marka 5, 3, 5, 5 mówi nam, Jezus. Jezus. Czytacie? Jezus. Jezus nie był w stanie? Ha! Jezus nie był w stanie? Co jest? Dlaczego Jezus nie był w stanie? On wszystko może. Tylko kilku chorych. Tylko kilku chorych uzdrowił. Tam mieli problem z niedowiarstwem. Z niedowiarstwem. W Nazarecie nie było już takiego zainteresowania. Nie napierali, nie cisnęli się do Jezusa. Nie cisnęli się do Niego, jak kobieta cierpiąca na krwotok. Znacie historię, prawda? Wszyscy ją odrzucili. Była wyrzutkiem społeczeństwa. Dlatego, że w tamtych czasach kobieta cierpiąca tyle lat na krwotok uznana przez zakon i prawo była za nieczystą. Tak mówi historia. Ale to do niej Pan Jezus skierował słowa: córko, twoja wiara ocaliła cię. Idź w pokoju i bądź wolna od swojej udręki. To do niej powiedział Pan Jezus. Ileż to razy Pan Jezus pytał. Ktoś mnie dotknął. Prawda? Piotr zauważa: mistrzu, tłumy zawsze cię otaczają i cisną się do ciebie. To jest w Ewangelii Łukasza 8 rozdział, 45 do 46. Tłumy się cisną do ciebie, ocierają się o ciebie.
Jezus jednak powiedział nie, nie. Ktoś napierał inaczej. Ktoś napierał inaczej. Ktoś mnie dotknął, gdyż poczułem, że wyszła ze mnie moc. 8:46. Wyszła ze mnie moc. Ewangelia Łukasza. W innym miejscu mówi o tym Ewangelia Marka i także Ewangelia Łukasza. Jacyś ludzie przynieśli na posłaniu sparaliżowanego. Chcieli do niego dojść, chcieli go wnieść do środka. Po prostu położyć przed Jezusem. Jednak ze względu na tłum, Biblia mówi, nie mogli znaleźć sposobu, by się do niego przedostać. Chodźmy do domu. No niestety, ominie nas dziś cud. Nie dostaniemy się tam. Obiecaliśmy ci, tam jest Jezus, uzdrowi cię. No nie możemy się dostać. Chodźmy do domu. Nie, nie. Weszli na płaski dach. Zdjęli część stropu. Ewangelia Łukasza 5:20. Rozebrali strop. Wiecie sobie, tu ktoś nam rozbiera sufit, tam jest korytarz u góry, tam są płyty. I nie może się dostać na nabożeństwo. Dzieją się cuda, ale jest tak zdeterminowany, jest tak nakręcony, aby doświadczyć Bożej mocy i nagle słyszymy, ktoś tam klupie u góry. Podważa podłogę. Spuścimy go na tych noszach, tam gdzie się modlą. Spuścimy go, niech po prostu Jezus go dotknie. Jest to determinacja? Jest to upór? Jest to jakieś staranie się? Wiecie, Pan Jezus powiedział tak. 4 rozdział Ewangelii Łukasza. Wysłuchajcie przykrej prawdy. Powiedział tak. Łukasz 25, 4:25. Wiele było wdów w Izraelu za dni Eliasza. Wiele. Kiedy to przez 3,5 roku panowała susza i wielki głód ogarnął całą ziemię. Lecz do żadnej z nich nie został posłany Eliasz, tylko do owdowiałej kobiety. Coś było w tej kobiecie, prawda? Coś było w niej, coś Bóg w niej zauważył, że posłał Eliasza do niej. Posłał do Eliasza do niej. W Sarepcie Sydońskiej wielu też było trędowatych w Izraelu za proroka Elizeusza. A jednak żaden z nich nie został wyleczony, tylko Naaman Syryjczyk.
Dlatego, że on, wbrew swojej pozycji, wbrew swojej wiedzy, wbrew swojego autorytetu i dobrego imienia, pojechał i zanurzył się w Jordanie, gdzie poganie nie wchodzili, gdzie uważali, że ich rzeki są bardziej czyste. Był zdeterminowany, był spragniony. On z determinacją, z takim parciem cisnął się tam, gdzie Bóg może dokonać cudu. Ta kobieta cierpiąca na krwotok jest dla nas dziś przykładem. Biblia mówi tak. Mateusz 9:21. Powtarzała bowiem sobie, gdybym tylko mogła dotknąć jego szaty, byłabym uzdrowiona. Gdybym tylko mogła dotknąć jego szaty, będę uzdrowiona, mówi Biblia Warszawska. Gdybym tylko mogła dotknąć jego szaty. Gdybym tylko mogła dotknąć jego szaty. Idzie na nabożeństwo, gdzie będziemy wielbić Jezusa. Gdybym tylko mógł dotknąć Jezusa dzisiaj. Gdybym tylko mógł przyjść tak i stanąć przed Nim i wielbić Go, modlić się i dotknąć Jezusa. Będę uzdrowiony. Będę uzdrowiony. Moje pytanie dzisiaj brzmi. Moje pytanie dzisiaj brzmi. Co dziś mówimy? Co jest na naszych ustach? Co wypowiadamy? Przeczytam wam jeszcze parę wersetów. Parę wersetów. Mateusz 14. Prosili, by mogli dotknąć się choćby rąbka jego szaty. A ci wszyscy, którzy dotknęli, doświadczali uzdrowienia. Marek 5:56. Gdziekolwiek więc wchodził do wsi, do miasta lub do osady, wynosili na place chorych i prosili go, by im pozwolił dotknąć się choćby z kraja swojej szaty. Ci zaś, którzy go dotknęli, doświadczali uzdrowienia. Marek 2:2. Wtedy zeszło się tylu ludzi, że nawet przed drzwiami brakowało miejsc. On natomiast głosił im słowo. I oto przyszli do niego ze sparaliżowanym, nieśli go we czterech. Marek 7:32. Oto przyprowadzili mu głuchoniemego z prośbą, aby położył na niego rękę. Determinacja wiary, poczucie pewności i przekonania. Służymy Bogu, który odnawia nasze życie. Odnawia nasze siły. Służymy Bogu, który ma moc. Jaki piątek miałem test? Wstałem o 5 rano.
O 6:30 jechaliśmy z Siennej na drugi koniec Warszawy, na Targówek, na drugi dzień konferencji pastorskiej. Od 8:00 zaczęliśmy modlitwą i przez cały dzień były zajęcia. Przez cały dzień były różne sesje, warsztaty, spotkania, modlitwy. Później o godzinie 19 mieliśmy gościa, który zajmuje się organizowaniem takiej misji Convoy of Hope, czyli misji, która pomaga bezdomnym, biednym, ubogim z ofertą, że mogą nam pomóc w Polsce dotrzeć do tych ludzi. Mają plan organizowania spotkań dla nich. I rozpoczęliśmy rozmowy o tym, jak to osiągnąć. O 20 dopiero było nabożeństwo. O godzinie 21, po ponad 12 godzinach bezustannego bycia na nogach i w skupieniu, miałem wygłosić kazanie do wszystkich pastorów. Mówię: Boże, daj siłę. Kiedy wyszedłem na scenę, jakiś ogień we mnie wszedł. Stąpił Duch Święty. Stąpił Duch Święty. Pastorzy do mnie przychodzili i mówili: pastorze, skąd ty masz tyle energii? Mówię: Pan, Duch Święty, jeśli się go dotykamy, to On daje siłę. To On daje nam moc. Wiecie, diabeł chce nas zniszczyć. Chce zniszczyć nasze zdrowie, chce zniszczyć nasze samopoczucie, chce, abyśmy chodzili ze spuszczoną głową. O, ja biednym tu pielgrzymem zmierzam do niebiańskich bram. Co to za świadectwo pielgrzyma? Ludzie w świecie tak samo zmierzają, tylko do innych bram, ale mają taką samą pozycję. Jak zmierza Boży sługa? Jak zmierza Boże dziecko, które ufa Bogu na maksa całym sercem? Zmierza jak petarda, bo Bóg jest mocen. Bóg ma moc. Bóg ma moc i na koniec będziemy się modlić. Czy wiecie, to w tym tygodniu przyszło objawienie niesamowite. Aby już wszystkich sceptyków po prostu porazić. Czy wiecie, że pierwszy cud, którego dokonał Jezus, czy wiecie o tym cudzie? Został zmuszony, aby go dokonać. Zmusili go, po prostu go zmusili. O, pastorze, skąd ty to wziąłeś? A z Biblii. Pamiętacie? Wesele w Kanie Galilejskiej? Pan Jezus przyszedł ze swoimi uczniami. Ludzie mający problemy z alkoholem mówią, jak się pojawił z uczniami, to wina brakło.
Dlatego mówią, wina nie ma. A to jest totalna nieprawda. Wiecie, to nie było takie wino, taki jabłczok, taka siara, jak my mamy. To nie było tak, że wypili flaszkę i byli nawaleni. Absolutnie. Było zupełnie inne. To był zupełnie inny napój. Przychodzi matka i mówi, wina nie ma, zrób coś. No zrób coś. Przecież cuda masz czynić. Nie nadeszła jeszcze moja pora. Przeczytaliście to kiedyś? To nie ten moment. Nie nadeszła jeszcze moja pora. Ale tak naciskali, tak cisnęli na Jezusa, że go zmusili, aby to wino uczynił. No dobra, mówi. No dobra, to jak Pan Bóg w przypadku Hiskiasza. Nie moja pora, ale jak wy chcecie, to ja zrobię wam to wino. Dawajcie tutaj stągwie z wodą. Niesamowite. Objawienie. Pan Jezus mówi, rozumiecie, kobieto, twoje zatroskanie, ale jeszcze nie nadeszła moja godzina. Matka mówi, nie, panie, nie, mój synu. Ja powiem wszystkim, że mają zrobić to, co ty powiesz. Mam ostatni werset. Jezus polecił. No dobra, napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Wówczas powiedział, teraz zaczerpnijcie i zanieście staroście wesela. I zanieśli. A gdy starosta spróbował wody, która stała się winem, a nie wiedział, skąd ono się wzięło, gdyż wiedzieli o tym tylko posługujący, którzy je zaczerpnęli. I tam dalej pisze, że był w szoku, że mu szczęka opadła. Wow! Jak to smakuje! Bo kiedy Bóg coś czyni, to czyni to, co najlepsze. To, co najlepsze. Naczynia napełnili wodą. Woda reprezentuje słowo. Powiem tak. Jeśli w tobie nie będzie słowa, Efezjan mówi, że jesteśmy oczyszczani kąpielą wodną przez słowo. To jest wszystko obrazowe. Biblia jest natchniona. Biblia jest natchniona. Napełnili naczynia wodą, które reprezentuje słowo. I aby zobaczyć cud, musieli zaczerpnąć. Zanim nie zaczerpnęli, nie było cudu. Musieli coś zrobić. To nie było tak, że usiedli koło stągwi No jest tam wino? Popatrz. Woda. Nie ma. No to siedzimy. Siedzą już jeden tydzień. Woda. Młoda para już pojechała na honeymoon, na podróż poślubną, a oni siedzą przy stągwiach. Pan Jezus mówi, wstawać łobuzy, zaczerpnijcie tę wodę. Powstań i zaczerpnij, wejdź to, co jest w środku, a zobaczysz cud, kiedy Bóg wkłada w nas słowo i obietnicę. Kiedy zaczynamy czerpać, kiedy zaczynamy wydobywać to, co Bóg w nas włożył, zamienia się to w cud. Doświadczamy cudu. Choroby nas męczą, zabijają nasze życie, wysysają energię. Musimy się im przeciwstawić z wiarą, Kościele. Wziąć to, co Bóg obiecał. I będzie cud w naszym życiu. I będzie cud w twoim życiu. I będzie cud, świadectwo zwycięstwa Jezusa. Powstańmy wszyscy. Poproszę muzyków.